Nie no, nie, ale naprawdę, to strasznie.
<laughs> Żartuję. Nie, to, y, znaczy, y, to...
To chyba nie jest y, port lotniczy pokroju Frankfurtu, żeby, żeby te, tyle ten, no ale...
Ale jak pan popatrzy na
Boeing siedem osiem siedem.
Mhm.
y, plan tego portu i drogi kołowania, to niestety tak wyszło.
Mhm. Tak wyszło. Mhm, no rozumiem.
To nie było nic specjalnego.
Wie pan, lecieliśmy krótko, musieliśmy nadrobić w kołach.
No to nadrobić na ziemi. Już w Warszawie trochę nadrobiliśmy.
Nie no, tam było odladzanie, to zupełnie co innego.
Też z jednej, no tak, no tak, tylko że odladzanie było przy, przy, prawie przy progu piętnaście, a potem poszliśmy z trzydzieści trzy, nie?
Tak.
No tak.
No. Także też w sumie ca, całe, całe lotnisko w Warszawie też zwiedziliśmy.
Mhm.
Poza tym ślisko jest bardzo i trzeba ostrożnie uważać.
No tak, tak.
Zresztą po drodze ostrzegali parę razy, że uważać, bo ślisko.
Okej. Czyli teraz on już będzie tylko na długie dystanse latał, tak? Od, od
O, za parę dni, nie?
No je, jeszcze w tym miesiącu jeszcze parę rejsów będzie,
Stanów?
Mhm.
ale potem już...
I rzeczywiście to jest taki najlepszy samolot w tej chwili? To jest duży skok w porównaniu do...
To znaczy technologicznie tak. No jest to pierwszy...
Panowie wszyscy na siedem sześć siedem pewnie lata, latali. Tak.
Nie, no w zasadzie już lataliśmy wszyscy, tak.
Większościowo.
Tak.
Na siedem sześć siedem, no to pewnie jest różnica.
No tak.
Dobra.
Lecimy.
Można powiedzieć w skrócie, że
Tego pierwszego.
dwudziestego pierwszego. Okej.